Cześć wszystkim. Pokażę Wam dzisiaj, co udało się kupić przez ostatnie dwa, dwa i pół tygodnia. Standardowo wybrałem się na giełdę, ale nie w tym tygodniu, bo trochę chorowałem. Tylko dwa tygodnie temu. E, obszedłem giełdę wzdłuż, wszerz. Niestety nic nie trafiłem. Jedyne co, to puste pudełko od Playaka trójki. Naprawdę, na całej giełdzie nic, ani jednej gry, ani najmniejszej rzeczy. Jakieś tam radia, sprzęty elektroniczne były w środku w pudełku. Zapytałem pana, czy nie chce sprzedać samego pudełka. Spojrzał na mnie jak na idiotę i mówi, żebym sobie wziął. Ech, zostawiłem dyszkę na farcika. Myślę, że na pociechę, na otarcie łez, dobre i pudełeczko. Coś się do tego weźmie, skompletuje. I tak, następne rzeczy to już jest tylko O L X, Allegro. Bo już Wam pokazuję. Momencik. I tak, na Allegro kupiłem konsolkę. Zaraz Wam pokażę. Zresztą możecie się już domyślić. Po padzie. Pad pożółknięty, no ale myślę, że wybielimy. Zasilacz angielski, przewody i trzy gry. No i konsolka, którą za chwilę Wam pokażę, która była w ogłoszeniu za trzysta dziewięćdziesiąt złotych. I tak, była jedna gra, druga gra i trzecia gra. Nic specjalnego, jeżeli chodzi o to, ale dostałem do konsoli gratis, o którym nic nie było nigdzie mowy. Jedna karta pamięci, druga karta pamięci, kolejna gra i kilka gierek luzem, które były zapakowane w paczce. Bardzo miły gratis.
A konsolkę, którą kupiłem, no to jak już widzicie, się domyślacie, P S jeden. Mam P S jeden, ale kupiłem ze względu na ekranik. No nie jest to oryginalny ekran. Jest to ekran od Big Bena, ale ciężko jest kupić oryginalny ekran. Zresztą kosztuje masę, masę pieniędzy, więc zadowoliłem się na razie takim. Konsolka w fajnym stanie. Ma troszeczkę jakichś wadek, rysek. Tutaj na ekranie też w jednym miejscu jest takie tutaj przetarcie lekkie, ale jak się włącza, to nie widać go zupełnie. Konsola nie była otwierana, jest jeszcze plomba. Działa, to najważniejsze. I wydaje mi się, że fajny gadżet do kolekcji. No i mega miły gest od strony sprzedającego, że dostałem takie fajne gratisy. Dobrze, przechodzimy dalej, pokażę Wam następne fanty. Następną rzeczą, którą kupiłem, jest G B Boy Color. Jest to podróbka standardowego Game Boya Colora od Nintendo. E, powiedziałbym nawet, że chyba lepsza od oryginału, bo tak, ma podświetlany wyświetlacz, wbudowane sześćdziesiąt sześć gier, e, i odpala, normalnie można włożyć do niej kartridże, odpala gry z Game Boya klasycznego i Game Boya Colora. I tutaj ciekawa, bardzo ciekawa, e, sytuacja z tą konsolą. Bo tak, zacząłem licytację na Allegro lokalnie. Konsola była za sto pięćdziesiąt złotych, zalicytowałem. Ktoś mnie przelicytował na sto pięćdziesiąt jeden. Następnie, e, podbiłem na sto sześćdziesiąt jeden. E, ktoś mnie znowu tam o złotówkę wziął. E, później dałem sto siedemdziesiąt coś, znowu o złotówkę ktoś mnie podbił. E, dałem dwieście, e, ale chciałem maksymalnie dać za tą konsolę trzysta, trzysta parę złotych. E, no i, e, tutaj w tym momencie, e, ktoś przebił to moje dwieście złotych na czterysta. Stwierdziłem, że to jest za dużo, nie kupię tej konsoli za te pieniądze.
Odpuściłem sobie, zacząłem szukać dalej. I po dwóch czy trzech dniach pojawiła się konsolka, e, też na Allegro lokalnie, e, tylko z kup teraz za dwieście pięćdziesiąt złotych. Do tego był jeden kartridż nieoryginalny Zeldy, drugi także nieoryginalny, jak sama konsolka Super Mario Deluxe. I kupiłem ten komplecik za dwie i pół stówy. Za kolejne dwa dni napisał do mnie pan z tamtego ogłoszenia, z tamtej licytacji, gdzie dałem dwieście złotych, ktoś mnie przebił na czterysta. Czy jestem nadal zainteresowany, bo tamta osoba rzekomo się wycofała i czy bym chciał kupić za kwotę, którą zaproponowałem. Więc mu odpisałem, że zaproponowałem dwieście złotych i to jest maks, co mógłbym za niego dać, tym bardziej, że kupiłem już drugiego takiego. I pan napisał, że dwieście złotych jest dla niego jak najbardziej akceptowalne. Więc mam drugiego <laughs> G B Boya Colora. Są dwa. Miałem jednego sprzedać, ale zauważyłem, że jeden ma białą płytę główną, drugi ma czarną, więc jest ciuńkę inna, inny. W bebechy w środku wszystko jest to samo. Różni się z tyłu naklejką, no i datą produkcji, bo na tym jest bodajże siedemnasty rok, a na tym jest szesnasty. Ale działają dokładnie tak samo. Mówię, jedyna taka różnica, jak się na nie patrzy, to kolor płyty głównej. Tu jest taka no, czarna, zielona, a tutaj jest bielsza. I tym sposobem jestem w posiadaniu dwóch G B Boy. I tak, to odkładamy na bok i ostatnie trzy gry, jakie udało się kupić na O L X-ie. Momencik, zaraz wracam. I tak, pierwszą grą z O L X-a, jaką zakupiłem, jest, tak jak widzicie, Universal Studio. Jest to park przygód, wycieczka po parku przygód. Kupiłem ze względu na możliwość chwilę przelecie-, prze-, żeby można było się przelecieć DeLoreanem, o tak, w ten sposób. No i GameCube. Za grę zapłaciłem czterdzieści pięć złotych. Nie ma manuala, jest tylko standardowy ten gierka. Płytka jest w fajnym stanie. A że lubię DeLoreany, mam trochę modeli, trochę filmów i innych rzeczy, więc, więc stwierdziłem, że zobaczymy, co to jest. Tyle, co widziałem na filmikach.
I dwie gry na Switchach, które zakupiłem od kolegi. Też z O L X, Bounty Battle. Jest to gra nowa w folii, za którą zapłaciłem pięćdziesiąt złotych. I druga, której już długo szukałem, ale ceny były kolosalne, bo blisko dwieście złotych. Tutaj udało mi się kupić ją za sto dwadzieścia. Jest to Kunai. No i tą grę będę rozpakowywał, bo jest to też gra w folii. Kurczę, nie mogę wam tego wyjąć i pokazać, ale poczekajcie sekundkę. Udało się po wielkich bojach. Gra w folii, no będę rozpakowywał, tak jak mówiłem. Gry są na kartridżach, nie są to kody. W zestawie są jeszcze jakieś takie naklejeczki. I tak. Polowałem trochę na to, ale ta cena była mega, mega duża. Teraz troszkę spadła, więc zakupiłem. To by było wszystko. Nie, to nie, nie byłoby wszystko. Jeszcze dwie pierdółki, które kupiłem. Kupiłem dwie maskoteczki, Asterixa i Obelixa. Na targu u mnie w Radomiu. Po złotóweczce. I tak, teraz to już naprawdę wszystko. Tak prezentują się zakupy. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam. Cześć.